Siemanko ziomeczki, ja jestem Landzik, dzisiaj witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku z Agar kropka io na moim telefonie. Na moim kanale, sorry, <laughs> na moim telefonie. No, na telefonie też w sumie. Zbieramy na początku tą początkową taką masę. To jest na razie nudne, ale... Mm, dobra, jakiś ziomuś tutaj. Oj, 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 frajer. Oj, lak, lak, był, lak, lak, lak. Uuu, co tutaj się dzieje? Bo widzę, że tutaj ten fury ostro ciśnie. No na pewno. Na pewno mnie zjesz, rozpędziłem się, nie? Mhm. <clears throat> O, nice, jakiś ziomuś. To, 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 to. Trochę duży ten typek, ale... <clears throat> Off. Jolo. Dobra, ziomeczki. Ciśniemy. O, shit, ale fart. Nice, nice, nice. Off. Ziomuś nie ogarnął, mógłbym mnie easy zjeść. Nice, nice, dzięki, dzięki. No, miałem właśnie powiedzieć, że nasz, nasz cel to jest pięćset masy, no a jak widzicie, pięćset masy to mamy teraz w jednej kulce. Proszę. Nasz cel tysiąc masy. Może taki być. Nie no, <laughs> nie przesadzajmy. Tak osiemset. Albo dobra, spróbujmy tysiąc. A jak go zjem, to będę miał chyba tysiąc. Nie, nie będę miał. Dobra. Poszukajmy tu jakiegoś sojusza, bo ostatnio mieliśmy i spoko sojusz. No tylko ta akcja na koniec zwalona. Niestety, niestety. O shit. Boże, od tego typa. O fuck. Dobra, dobra, easy, easy, easy. Easy typy. Nie, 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 nie wystrzelaj na mnie. W sumie na ciebie mogłem wystrzelić, ale... <coughs> Sorry, nie wystrzeliłem. Wystrzelił się właśnie. My tutaj na dół trochę taka ofensywna orka. No daj mi się B pięć i nie wiem, jak to się czyta. Walić. Tysiąc masy. Dobra, dobra, easy, easy. No chodź tu, chodź tu. Czekaj, może z nim soja zawiążemy. O, Chcesz sojusz, czy nie? Chcesz, chcesz? No chcesz. Adil. Nice, nice, nice. Nice, Adil. Mamy sojusz. O, tak. Tysiąc masy jest już. Chodź. Oh, shit. No, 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 no. No zjedz mnie, ty pasrako. Dobra, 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 dobra. Nie, no nie da się, nie da się. No, ale rzucasz te punkty. Dobra, dobra, okej, nice, nice, dzięki. Teraz easy, easy punkty. Mój Hongkong, cwelu, coś tutaj chcesz. Fuck, no nie sięgam tam. Już ci daję, Adil. Już ci daję, już ci daję, już ci daję. Idź, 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 idź. Idź, idź tam, idź na nią. A, chyba że ty chcesz się rzucić, tak? Nice, nice. Oj, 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 Adil, Adil. No idź na niego, cwelu. Oj, zjadłem typa. Hmm, szkoda. Dobra, jak zaraz nie przyjdzie Adil, no to z tym weźmiemy sobie soja. B pięć. Ło, combo! Nice, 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 nice. Easy, easy. Gdyby nie ten malutki na koniec, no to nic z tego nie wyszło, a tak to widzicie. dwa tysiące punktów, nice, nice. Dobrze, że to jest na nagraniu. Bardzo dobrze. Kurczę, jak tam ten typ się nazywał? Jakiś taki, nie wiem. Dobra, do, ciesz się. Znaj łaskę pana. Która topka? Czwarta topka. Cztery kama, dwa kamasy na trzy. Czwarta topka, dwa kamasy. No, na pewno docz. Dobra. Szukamy tego typka. Trochę tak dalej od tych bomb. Mm. No nice, arcade go, dawaj. No spoko, daj mi jedną część, to wiesz.
Kurczę, już dużo masy straciłem tak na tym. Oj, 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 oj. Spokojnie, spokojnie, dam ci, dam, dam ci masę, no Felu, dam ci. Okej, okej. Wow. Easy. Mm, odpuszczasz? O, co to jest? Ten Arcade Go jest trzeci, ale widzę, że tutaj też jest ostro dosyć. Widzicie na górę. O, tego typa. Tego sobie tak ofensywnie zjemy. Dobra, dawaj. Uff. Dobra, było dwa tysiące. Nice, nice. Łapka w górę za dwa tysiące punktów. No kurczę. Dobra, dobra. Kurczę, no. Temu typowi się dałem, żeby go zjadł, tak, a potem... Eee, dupa. Co to za imprezka? Fuck. Tego się obawiałem. Szybko punkty, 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 punkty. O ja pier... Nie, no god. No, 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 no. No zarąbiście, trzysta masy, nie. Prawilnie. No i się rzuci na mnie tak. Nie, nie, nie. Fuck. Dobra, o, awansowaliśmy. Dobra, mimo to, że zdedaliśmy, mieliśmy dwa tysiące dwieście masy. No i co mam powiedzieć jeszcze? Dzięki za oglądanie. Łapkujcie. I wyniki tego konkursu na P S C będą już niedługo. Naprawdę. Dzisiaj, jak dam radę, jeszcze zdążę. A jak nie dzisiaj, to jutro. Dzięki za oglądanie. Na razie i cześć.